Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa barik wa sallim alayhi wa alayhim. A'udhu billahi min al-hammi wal huzni wa min al-jubni wal bukhli wa min al-ajzi wal kasal wa min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Radallahu ta'ala anna wa ankum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Drodzy muzułmanie, tematem dzisiejszej chutby jest znaczenie postu. Trzecim filarem islamu jest przestrzeganie postu w miesiącu Ramadan. Post stał się obowiązkowy w drugim roku po hidżrze. Post oznacza powstrzymanie się od jedzenia i picia oraz stosunków małżeńskich od świtu do zachodu słońca. Czasami post trwa dwadzieścia dziewięć dni, czasem trzydzieści, w zależności od liczby dni w ramadanie. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam w swoim życiu zdążył zachować post dziewięciokrotnie. Ramadan przedstawia dla muzułmanów szczególną wartość. Jest to miesiąc święty, błogosławiony. Właśnie w ramadanie wraz z powierzeniem prorokowi Muhammedowi sallallahu alaihi wasallam proroczej misji ustanowiono początek, odro-, początek odrodzenia islamu. W tym miesiącu rozpoczęło się zsyłanie naszej świętej księgi Koranu. W ramadanie przypada również Lajlatul Kadr, Noc Przeznaczenia, która jest błogosławiona bardziej niż tysiąc miesięcy. Muzułmanie przestrzegają postu, który oczyści człowieka z zewnętrznych i wewnętrznych nieczystości. Bóg Najwyższy nakazuje: Ja eyyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattakun. Znaczenie: o wy, którzy wierzycie, przepisany jest wam post tak, jak był przepisany tym, którzy byli przed wami. Być może będziecie wytrwali. Kogo zastanie ten miesiąc, niechaj w nim pości.
Post jest szczególnym aktem oddawania czci. W życiu doczesnym chroni nas od złych uczynków, a w dzień sądu od piekła, przyczyniając się do przebaczenia przez Najwyższego naszych grzechów. Nasz ukochany prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: jeśli by ludzie mogli według ważności ocenić święty miesiąc Ramadan, to pragnęłyby, aby trwał cały rok. Początek Ramadanu to łaska, środek wybaczenie, koniec ochrona przed piekłem. Ala inna ahsana al-kalam wa ablagha an-nizam kalamullahi al-malik al-aziz al-allam, kama qala subhanahu wa ta'ala fil kalam: wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.